Witam wszystkich. Na tym filmiku pokażę, jak zrobić trik o nazwie Fake Shot. Jest to tak naprawdę kombinacja dwóch klawiszy, które trzeba wcisnąć praktycznie jeden po drugim bardzo szybko. Czyli jest to w przypadku pada na Xboxie, jest to strzał i krótkie podanie. Strzał i krótkie podanie. O, tak to wygląda mniej więcej w ruchu. Jeżeli chodzi o inne zastosowania tego fake shota, jest on przydatny do wielu trików, których no, na tym filmiku nie będę wszystkich pokazywał, bo jest ich za dużo, ale fake shot jest wykorzystywany również, żeby się zatrzymać w miejscu, gdy biegniemy z piłką i potrzebujemy właśnie, no, chcemy się zatrzymać, wtedy fake shot jest jednym z tych sposobów, aby momentalnie stanąć w miejscu z piłką i w ten sposób spróbować przechytrzyć przeciwnika, który pomyśli, że biegniemy dalej, a my już w tym momencie robimy sobie fake shot i jakimś innym trikiem możemy sobie wyjść z tego fake shota. Żeby zrobić fake shot, wystarczy 3 gwiazdki sztuczek, to praktycznie każdy zawodnik zrobi fake shota. Czyli tak, jeszcze raz. Żeby zrobić fake shot, przyciskamy przycisk strzału, a następnie od razu podanie. Czy to krótkie, czy długie. U mnie akurat w moim ustawieniu to jest Y, ale oczywiście u Was krótkie podanie to może być jakiś inny przycisk, na przykład A, niektórzy sobie ustawiają. U mnie to jest Y, także strzał i Y robię w ten sposób, że o, od razu te dwa przyciski jeden po drugim wciskam, tak jakby prześlizguję się z jednego na drugi, o, i fake shot, o, w zależności jak stoimy z tym fake shotem. Aha, gracze, którzy mają 5 gwiazdek sztuczek, troszeczkę mogą sobie kombinować też w inny sposób. O, na przykład robić scoop turn, taki właśnie, tak zwany. Ale to tylko gracze, którzy mają 5 gwiazdek sztuczek. O. Fake shot też jest przydatny, na przykład gdy biegniemy sobie, wciśniemy przycisk R1 i robimy fake shot. W tym momencie nasz gracz robi taki trik, który przez chwilę jest wolny, a za chwilę dostaje przyspieszenia. W ten sposób można łatwo ominąć obrońców. Tylko ten trik zajmuje trochę czasu, także przeciwnik ma tam sekundkę na dostosowanie się do tego, co chcemy zrobić.
Ale tak to wygląda. Czyli jeszcze raz BY, jedno po drugim, w ten sposób się to robi. O. Przeciwnik myślę, że strzelamy, a my dalej sobie lecimy z piłeczką. Także tak by to było na tyle. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Cześć.